Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Reksio i Kapitan Nemo. Dobra, nie chciałem, żebyście tego widzieli, bo to trwało trzydzieści minut, więc już bym musiał kończyć odcinek, a tak to
Dobra jest, mam wszystko. Reksiu, możesz mnie wyciągać! Mam ją, mam ją, Reksiu! Istna tam była Dolina Mumionków, ale się nie dałem. Jeju, jeju, ostrożnie, Reksiu! Ta amfora wypełniona jest czymś łatwopalnym, a nawet wybuchowym. To wygląda mi jakoś wyjątkowo ważnie.
lecimy. To idziemy do nich i przetłumaczymy to. Tablica i cyk.
Zaraz dowiemy się, jak to się kończy. Grilla. Jutro wyruszam w górę Nilu. Niech bogowie mnie prowadzą i doprowadzą.
Przeczytaj wszystko od początku.
Ja, syn słońca, Amon Kretes, wyruszam odszukać pradawną ziemię moich przodków, aby poznać ich sekrety podróży w czasie i przestrzeni. Dowiedziałem się, że u źródeł wielkiej rzeki, tej co u ujścia tworzy deltę, mieszkają mędrcy, którzy wskażą mi drogę, a miejsce to zwie się Shangri-La. Jutro wyruszam w górę Nilu. Niech bogowie mnie prowadzą i doprowadzą. Wszystko wskazuje, że musimy podążać śladami tego Amon Kretesa. Hmm, Shangri-La. Hał, hał, masz rację. Nemo coś mówił o Shangri-La. Hał, hał, hał. I miał płynąć właśnie szukać źródeł Nilu. No to nareszcie wszystko zaczyna nam się układać. Hał, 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 hał. Tak, tak, nie ma chwili do stracenia. Musimy dorwać kapitana Nemo, zanim wyruszy.
No.
Powodzenia! Tomuś, pożegnaj się grzecznie z panami.
Uch, do widzenia panom.
Jeśli nie będziecie mieli nic przeciwko, napiję się. Trzeba zrobić. Więc widzowie sobie weźcie coś do picia. I tutaj coś pięć złotych tutaj. Jak się odejść trochę.
Te pieniądze.
O, złota moneta. Założę się, że jej tu wcześniej nie było. No ale mamy szczęście.
No. Dobrze ci pieniądze zrobić. No. No nie, no nie uda mi się. No weź ten hajs.
No coś błyskało.
No.
O, o, o jest.
Dobra. Idziemy. Może coś uda się kupić takiego. Czemu Kretes przyszedłeś tym paczki?
Panowie wiedzą, że z terenu wykopalisk nie można nic wynosić?
E, nie wiemy.
Skoro nie wiecie, to nie ma sprawy.
Hmm. Kupię sobie lampkę z drzwi.
Damy panu tę złotą monetę, a konto kupna lampki.
Wezmę i przemyślę waszą ofertę.
E, e, może druga złota moneta pomoże panu w podjęciu decyzji?
Może pomoże, zobaczymy.
Czy ta waluta jest wystarczająco twarda, by zmiękczyć pańskie kupieckie serce?
Wystarczająco jest, ale czy wystarczy?
Panie.
No, panie kupiec, masz pan no tu jeszcze jedną monetę na zachętę, kup pan sobie coś ładnego za to.
No dobrze, złamaliście mnie i moje zasady, lampa jest wasza. O, ja nieszczęsny.
Widzisz, Reksiu, pieniądze szczęścia mu nie dały.
No. Jaki morał piękny. O, tutaj się.
Kosz wygląda na bezpański.
To jest kradzież, Kretes.
U matku, Nemo zamienił się w żabę. Oj, ktoś tu potwornie mąci. Nie on, to kto?
Willy Frog, słynny baloniarz do usług, miałbym do panów małą prośbę.
Dzień dobry, gdzie jest Nemo?
Bo ja wiem, może w Sydney?
Hałała! O, właśnie, nie ten. Nam chodzi o kapitana Nemo, tego, co tu jeszcze niedawno odkrywał ujście Nilu.
A, ten! Odpłynął w górę rzeki.
O matku, to już koniec.
A, masz rację, Reksiu. Jeśli popłynął w górę rzeki, to tylko po to, by odkrywać źródła Nilu. Musimy go dogonić. Tylko jak? Hmm. Może statkiem?
Miałbym prośbę.
Pociągiem? Nie, nie, samochodów jeszcze specjalnie chyba nie wynaleziono. Może wielbłądem? No nie wiem, no, no nie wiem.
A może balonem?
A może balonem? Yy, wziąłby nas pan?
Wykluczone. Nie mam ani czasu, ani miejsca na pokładzie.
Ale zdaje się, że miał pan za to do nas prośbę.
No tak. Zahaczyłem się kotwicą o palmę. Moglibyście ją odczepić? Założyłem się, że oblecę świat dookoła, czas mnie goni. W ogóle pomożecie?
Wykluczone, nie mamy czasu. <laughs>
No dobrze, co powiecie na taki pomysł? Ja wam powiem, jak zbudować balon, a wy mnie w zamian odczepicie.
Brzmi rozsądnie.
Najpierw musicie znaleźć spory kawał materiału na czaszę balonu. Naprawdę spory.
Czy ten tu namiot jest wystarczająco spory?
Jest idealny.
No to sobie przywłaszczymy. A tam, pamiętaj, że ten kupiec dostał od nas wielkiego złotego skarabeusza.
E.
Może sobie za niego wybudować hipermarket. Co teraz, panie Frog?
Teraz zdobądźcie duży kosz i ustawcie go w namiocie.
Stawiamy kosz w namiocie, uzyskując ciekawą przestrzeń.
Teraz musicie wstawić do kosza zbiornik z paliwem.
Jakim paliwem?
Najlepiej z jakimś łatwopalnym gazem.
Ostrożnie, Reksiu, mamy się wzbić w powietrze, nie wysadzić.
Teraz musicie zdobyć palnik i umieścić go na amforze. Może być lampka gazowa.
Dżin tego raczej nie przeżyje.
Dobrze, teraz lekko przekręćcie palnik, namiot powinien się wybrzuszyć.
O, proszę, jak się ładnie wybrzuszył.
To już prawie koniec. Przywiążcie linki od namiotu do kosza.
No proszę, balon pierwsza klasa.
Na koniec musicie się postarać o kotwicę na linie.
Kotwicę? Na pustyni?
Ech, zmarnowałem tu zbyt wiele czasu. Żeby zdążyć, nie mogę już sobie pozwolić na więcej lądowań. Muszę spalić za sobą wszystkie mosty. Weźcie moją kotwicę. Nie będzie mi już potrzebna. Do zobaczenia! I pamiętajcie, żeby uzupełniać paliwo.
Nie musisz się tak spieszyć, ja to kiedyś czytałem. Zdążysz, bo zyskasz jeszcze jeden dzień, czy jakoś tak, no. <laughs> No i zrobił nas w balona. On spełnił naszą prośbę, a my jego nie.
Dobra, no to dajemy kotwicę. Nie wiedzieć po co.
O! Gotowe. Hał, hał, hał.
I go.
Lecimy. Na szufelce swojego czasu to był koszmar, ale balonem pie.
Jeśli...
Spodziewam się miłej, relaksującej i bezpiecznej podróży.
Balon wzbił się w powietrze i majestatycznie ruszył wzdłuż rzeki.
Nazwijmy go jakoś tak stabilnie. Proponuję nieśmiertelny. Hał, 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 hał. A teraz proponuję chwilę zasłużonego relaksu.
Relaks, jakkolwiek faktycznie zasłużony, trwał niestety faktycznie chwilę.
E, Reksiu, nieśmiertelny pali jak czołg. Poziom paliwa spada o wiele szybciej, niż byśmy sobie tego życzyli. Hał, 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 hał. Hmm, nie, nie ma czasu na międzylądowania. Spróbujemy coś zaimprowizować.
O. Czyli Kretesa opuszczam spacją, dobra.
Trzy, Reksiu,
No nie no.
ja latam! Uff!
No nie, no nie złapałem nic. Dobra, teraz muszę złapać.
Improwizuję! Mam ją! Ciągaj mnie!
Dobra. Jest, dobrze.
Trzymaj mnie! Uff! Paliwo! Zabierz mnie z tego piekła! Ła! E. W górę! Improwizuj! Uff! W górę!
Dobra, jest dobrze na razie.
Geronimo! Uff! Namaka! Zabierz mnie z tego piekła! Geronimo! E. Zabierz mnie z tego piekła! Hopla! E. Geronimo! A! Mam! Zabierz mnie z tego piekła! Improwizuję! Pali w górę!
Ała, ała. No kurde, dostaliśmy.
Ła! A!
Gdzie jest paliwo? O, jest paliwko.
W górę! Ła! Uff! Paliwo! Zabierz mnie z tego piekła! Ła! A!
Mam, ciągaj mnie!
Dobra. Jest dobrze, siedem tych mamy jeszcze.
Ja latam! Uff! Mam...
Co jest? Puściłeś się, jak to? Red.
Ła! Podreperujmy nieco nieśmiertelnego. Jakoś jednak tak do końca nie zawierzam magii imion.
Wkrótce nasi bohaterowie ponownie wzbili się w górę.
Hopla! A! Zła... Reksiu, patrz! Czerwonaki! Improwizuj! Au! Hau, hau!
No dawaj!
Trzymaj mnie! Uff! Ciągaj mnie!
Napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie naste- y, inne części z serii Reksio.
Hopla! A!
No nie, nie złapałem.
Pani, zabierz mnie z tego piekła!
Ach, cholera. My nie jesteśmy w połowie dwójki.
Geronimo! Uff! Mam ją! Ciągaj mnie!
Dobra, mamy. Oj, chyba nie zdążymy, bo zdążymy.
Ostrożnie!
Co jest? Przecież... To.
Geronimo! A! Ciągaj mnie! Hopla! E. Pani, za...
No przecież się wciągałem.
A! Zabierz mnie z tego piekła! Hopla! A!
Oj, oj.
Ups!
To było zbyt wiele, nawet jak dla nieśmiertelnego.
Koniec paliwa. Znaczy się, zawiodłem. Ech, trzeba było go nazwać niezniszczalny albo palmoodporny.
Wkrótce nasi bohaterowie ponownie wzbili się w górę.
O, dobra.
Hopla! A! Mam ją! Reksiu, patrz! Czerwonaki! Trzymaj mnie! A! Ściągaj mnie!
Dobra, dobrze idzie na razie.
Ja latam! A! W górę! Improwizuję! Zabierz mnie z tego piekła!
Dobra, jakoś się udało.
Ła! A! Pani, zabierz mnie z tego piekła! Geronimo! Uff! A! Ciągaj mnie!
Ej.
Hopla! A! Nic się nie stało. Geronimo! A! Zabierz mnie z tego piekła!
Dobra, na razie nie jest tragicznie. Chociaż przydałoby się amforkę.
Ła! Uff! W górę!
Może dolecimy na tych trzech amforach, chociaż wątpię.
Geronimo! Uff! Pani, zabierz mnie z tego piekła!
Dobra, do dołu, do dołu.
Hopla! E, Pani, w górę!
Dobra.
Hopla! Uff!
Dobra, dolecieliśmy do drugiej połowy.
Powoli podróż dobiegała końca. Rzeka stawała się węższa, a krajobraz zmieniał się.
No, skoro narrator tak mówi, to pewnie tak jest.
Wkrótce nasi bohaterowie ponownie wzbili się w górę.
Reksiu, patrz! Czer- ja latam! E.
Mm.
Paliwo! Ciągaj mnie!
Piszcie w komentarzach, co mógłbym nagrywać na kanał, jakie chcecie gry.
Trzymaj mnie!
Na przykład Valorant albo inne gry.
Ostrożnie!
No kurde, musiałem.
Geronimo! Uff! Zabierz mnie z tego piekła!
Dobra, musimy jakoś dolecieć na tym yy, jednym strzale, bo po prostu no...
Ła! A! A! E, Reksiu, jak wychylisz się trochę z balonu, dostrzeżesz niewątpliwie... La, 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 la. Geronimo! E, Mam w górę!
No nie wierzę! To jest. Oj, już nie dolecimy.
Ja latam! Uff! Pali... Ups! Koniec paliwa.
To było zbyt wiele, nawet jak dla nieśmiertelnego.
Znaczy się, zawiodłem. Ech, trzeba było go nazwać niezniszczalny albo palmoodporny.
Ej.
Wkrótce nasi bohaterowie ponownie wzbili się w górę.
Ła! Ciągaj mnie! Reksiu, patrz! Czerwonaki! Trzymaj mnie! Mam, zabierz mnie z tego piekła!
No co jest? Aha. To już na pewno nie dolecę.
Improwizuj! Uff! Ciągaj mnie!
Dobra.
Hopla! Uff!
E, Reksiu, ja... Ja latam! E. Pani, zabierz mnie z tego piekła!
Jesteśmy chory. Jak to się uda.
Ła! E. Tu jest jakaś... Wypuśćcie mnie stąd! Ratun! Hau, hau, hau!
No kurde, nie, dobra, koniec.
Uważaj tam na nieśmiertelnego!
To jest koniec. To jest na to nam zostało już. No właśnie.
Ups!
To było zbyt wiele, nawet jak dla nieśmiertelnego.
Koniec paliwa. Znaczy się, zawiodłem. Ech, trzeba było go nazwać niezniszczalny albo palmoodporny.
Wkrótce nasi bohaterowie ponownie wzbili się w górę.
Reksiu, patrz! Czerwonaki! Trzymaj mnie! A! Ciągaj mnie!
Dobra.
Ła! E. Au!
O nie, ręka.
Hau, hau! La, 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 la.
Flaming. To jest najgorszy wróg.
Geronimo! A! Ciągaj mnie!
Na razie idzie dobrze. O nie, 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 panie Flaming.
Geronimo! A! W górę!
Tutaj nie zbiorę.
Ja latam! Uff! Ciągaj mnie!
No i rąbniemy.
Hau, hau. Co się dzieje?
No co? Jak?
Ja co się dzieje? A! Ciągaj mnie! Ja latam! A! Ja latam! E. Co się dzieje?
No jeszcze nie złapałeś, Peter.
Pali w górę!
Dobra, tu już musimy dolecieć.
Ja latam! Uff! Ma... Zabierz mnie z tego... Ja latam! Uff! Mami, zabierz mnie z tego piekła!
Dobrze.
Naraz na płytkiej wodzie, za kolejnym zakrętem rzeki, Reksio spostrzegł Nautilusa.
Hał! Przygotować się do lądowania!
No.
Ty, ty! Co zrobiłaś kapitanowi Nemo?
Stój! To nie tak, jak się wam wydaje.
A nam się wydaje, że jednak tak.
Dziękuję ci, Reksiu. Nie ma chwili do stracenia. Kapitanowi Nemo grozi wielkie niebezpieczeństwo.
Tak mniemam, skoro ty się tu kręcisz. Ostatnio jak cię widziałem, omal nie wykoleiłaś Orient Expressu, nie wspominając o złamanym sercu maszynisty.
Może do niego wrócę.
Akurat.
Tak więc dwa dni temu woda w rzece opadła i Nautilus utknął w tym bajorze. Kapitan Nemo wyruszył po pomoc i... <laughs> Wszelki słuch po nim zaginął. W nocy słyszałam za to jakieś wrzaski dobiegające z dżungli. Jestem pełna najgorszych obaw. <laughs>
I my niby mamy w to uwierzyć. Ehe.
Nazywam się Kari Matahari. Jestem córką kapitana Nemo. <laughs> A co robię? Szlocham! <laughs>
Zaraz, zaraz. Jak to córką?
Por... Adoptowaną za młodu. O, musicie mi pomóc. Kapitan to jedyna osoba, jaką mam na świecie. <laughs> O, Reksiu, dziękuję ci.
No i po Reksiu.
Reksio i Kretes zagłębili się w dżungli.
A nie w dżunglę? To może do dżungli.
Reksio i Kretes weszli do lasu tropikalnego.
O!
Dobrze, widzowie, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, lajka i komentarz. A ja się z wami żegnam i cześć.